Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w takim typowo świątecznym anturażu. Oczywiście Mela tutaj też już się zjawiła, wiadomo. I dzisiaj zapraszam Was na taki filmik a propos świątecznych prezentów, takie świąteczne prezentowe SOS. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię prezenty, bardzo lubię je otrzymywać, ale jeszcze bardziej lubię je podarowywać moim bliskim. I gdzieś tak już w okolicy połowy listopada zaczynam zastanawiać się, co by tutaj podarować. Nie jest to proste, dlatego też często sięgam na przykład właśnie do YouTube'a, oglądam filmiki, inspiruję się różnymi rzeczami, różnymi miejscami. Także bardzo serdecznie Was zapraszam na takie moje prezentowe last minute. I zacznę od rzeczy, którą sama otrzymałam całkiem niedawno. To jest taki przepiękny świąteczny kocyk. Takich kocyków jest teraz mnóstwo, można je dostać w internecie, można je kupić w Pepco, w jakichś innych miejscach, marketach, we świąteczne wzory albo jakieś bardziej uniwersalne, nie wiem, szare, beżowe, białe. Myślę, że taki prezent jest naprawdę fajny, jest niedrogi, bo oglądałam ceny w internecie i takie kocyki są mniej więcej od 50-60 zł wzwyż. Ten jest bardzo cieplutki, bo już go sobie testowałam. Wydaje mi się, że naprawdę jest to prezent uniwersalny, bo można to podarować zarówno kobiecie, jak i mężczyźnie, nie wiem, babci, cioci, mamie, siostrze, właściwie każdemu. No tak jak mówię, ja się bardzo z tego prezentu ucieszyłam, dlatego postanowiłam Wam też pokazać, może właśnie coś takiego będziecie chcieli podarować swoim bliskim. Kolejną rzeczą, jakże uniwersalną, moim zdaniem, są świece. Świece z motywem świątecznym. Ja mam tutaj akurat takie przykładowe dwie, które kupiłam w sklepie Bath & Body Works. Te świece są dosyć drogie, natomiast w sklepie Bath & Body Works bardzo często są promocje. Ja właśnie je kupiłam na promocji. Pamiętam, że wtedy to była taka promocja, że minus 40%, bo ja jeszcze je kupiłam na Black Friday, ale parę dosłownie dni wcześniej była też promocja, że był jakiś dzień singla i było 50% zniżki na każdą rzecz. Znaczy to było tak, że jedną rzecz się kupuje, a druga rzecz jest 50% taniej, także wychodziło, wiecie, Jedna cena, a dwie rzeczy, tak? Także bardzo, bardzo atrakcyjna moim zdaniem oferta. Te świece bardzo ładnie pachną. Ja je mogę Wam z czystym sumieniem polecić, bo ja kupuję w tym sklepie świece już od kilku lat i naprawdę ten zapach jest bardzo intensywny i moim zdaniem, oczywiście no nie wypróbowałam wszystkich świec na rynku, ale z tych, które znam, które próbowałam, te są najlepsze, ten zapach jest najbardziej intensywny. No ta na przykład pachnie taką, to jest mrożona żurawina i rzeczywiście to jest taki słodki zapach, ale jednocześnie taki kwaskowy, właśnie taki zapach żurawiny, owocowy, ale bardzo świąteczny, przepiękny. I też grafiki zawsze są super na tych świecach, one mają naprawdę bardzo takie ładne, dekoracyjne wieczka. I tutaj drugą mam taką, ta z kolei jest o zapachu świeżej choinki. Ja bardzo lubię właśnie w okresie świąt zapalić sobie taką świecę, ponieważ nie mam naturalnej choinki już w tym momencie. Kiedyś zawsze mieliśmy żywą, w tym momencie już u mnie od chyba 2 albo 3 lat jest choinka sztuczna, ale żeby właśnie ten zapach się unosił, to kupuję sobie zawsze taką świecę i to naprawdę też Wam szczerze polecam takie rozwiązanie. I jak jesteśmy przy tym sklepie, to mam tutaj jeszcze takie dwa mydełka, które moim zdaniem też bardzo fajnie się nadają na prezent. Właściwie to nie są mydełka, tylko pianki. Zawsze się mylę, nie wiem dlaczego. Pianki do mycia rąk, też z taką fajną, świąteczną grafiką. Też uważam, że to na przykład fajnie się nadaje na prezent albo właśnie dodatek do prezentu. Wiecie, na co dzień może nie kupujemy takich rzeczy, ale na święta uważam, że całkiem fajna sprawa. One też były w promocji i tam w weekendy są bardzo często promocje, także myślę, że teraz też będzie można jeszcze coś upolować. Fajnie, bo przychodzą bardzo szybko te przesyłki, więc dosłownie 2-3 dni i już przesyłka jest u nas, więc bardzo Wam polecam tam zajrzeć. Tam jeszcze mają fajne różne takie zestawy prezentowe, jakiś żel pod prysznic i balsam. Także naprawdę myślę, że każdy znajdzie tam coś na prezent dla swoich bliskich. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, kosmetyk. To jest kosmetyk, to jest masło do ciała z firmy The Body Shop. Ja bardzo lubię te masła do ciała i uważam, że taki prezent też mógłby być bardzo fajny, taki uniwersalny, bo teraz właśnie zwłaszcza zimą chyba wszyscy mamy kłopot z przesuszoną skórą, bo wiecie, Zimne powietrze na zewnątrz, kaloryfery w środku, więc ta skóra nam się przesusza, obadulona, ubrana w jakieś takie ciągle ciepłe, ciepłe ubrania. Więc myślę, że takie masełko naprawdę też jest fajnym rozwiązaniem. To jest akurat wersja arganowa. Ja ją mam po raz pierwszy, ale naprawdę jest super. Ma przepiękny, taki delikatny, lekko słodki, ale nie za słodki, nie taki ulepek, tylko naprawdę taki bardzo gustowny, kosmetyczny, uniwersalny zapach. Myślę, że ten zapach się spodoba naprawdę wielu osobom. No mnie bardzo przypadł do gustu. Zresztą jak przeglądałam stronę The Body Shop, to masełko akurat ma bardzo, bardzo dobre opinie i właśnie mocno jest komplementowane za zapach, także wydaje mi się, że samo takie masełko albo właśnie też jako dodatek do prezentu myślę, że świetnie się sprawdzi, bo tak jak mówię, jest bardzo uniwersalne i tam też na stronie są różne inne wersje zapachowe, są bardziej kwiatowe, są właśnie owocowe, są słodkie, więc myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Do tego na przykład można dokupić taki żel do mycia, też bardzo fajna sprawa, w tej samej wersji zapachowej jest jakiś kremik do rąk, są też zestawy świąteczne, prezentowe, także myślę, że warto na stronę The Body Shopu zajrzeć. I mam tutaj jeszcze jeden kosmetyk. Ja, wiecie, może nie jestem jakąś wielką fanką podarowywania kosmetyków, bo kosmetyki to jest całkiem indywidualna sprawa, natomiast są takie rzeczy uniwersalne, jak właśnie jakiś żel pod prysznic, jak balsam do ciała, które no, sprawdzą się u wielu osób, więc myślę, że to nie jest jakieś wielkie ryzyko właśnie zainwestować w tego typu prezent. Tutaj mam coś, co już jest bardziej może skierowane do pewnego typu osób, bo tutaj skierowałabym do posiadaczek długich włosów, także jeżeli macie, nie wiem, córkę, siostrę, przyjaciółkę z długimi włosami, to myślę, że to będzie też fajna propozycja na prezent. To jest taka odżywka serum do włosów w sprayu marki Kerastase. Ona występuje w dwóch wersjach. To jest wersja do włosów niefarbowanych, taka właśnie odżywcza, dająca połysk, blask włosom. Jest też druga wersja do włosów farbowanych w takich odcieniach fioletowo-różowych. Też bardzo ładna, też wydaje mi się, że będzie ładnie wyglądała. I zaletą takiego prezentu jest to, że słuchajcie, no nie zawsze, wiesz, to jest rzecz taka dodatkowa w naszej pielęgnacji, tak? Taka troszeczkę luksusowa, no nie zawsze możemy sobie na to pozwolić. Natomiast jeśli coś takiego dostaniemy w prezencie, to uważam, że naprawdę fajna sprawa, więc to Wam też bardzo, bardzo serdecznie polecam. Ja już ją używałam, ona naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Na końcówki wieczorem spryskujemy delikatnie sobie włosy, zawiązujemy włosy w warkocz, w koka i na drugi dzień są Piękne, lśniące, także naprawdę bardzo fajny produkt i uważam, że na prezent sprawdzi się świetnie. Kolejnym świetnym pomysłem na prezent jest moim zdaniem biżuteria. Ja mam tutaj taką bransoletkę, która pochodzi ze sklepu pani Ewy Mrochen. Ona, jak widzicie, przychodzi w takim ładnym woreczku, w ładnym opakowaniu. Na tej stronie znajdziecie zarówno bransoletki, jak i naszyjniki, kolczyki wykonane z dodatkiem kamieni półszlachetnych, szlachetnych. Ja akurat sobie tutaj zakupiłam bransoletkę z cytrynem. Ja już miałam bardzo podobną bransoletkę, troszeczkę większe były te kamienie, natomiast ona przez przypadek mi się zerwała, te kamienie mi się rozsypały i niestety nie było możliwości, żeby to zebrać, także musiałam zakupić nową. Ale cytryn, słuchajcie, to jest kamień takiego sukcesu zawodowego, szczęścia, powodzenia materialnego, wewnętrznego światła, więc bardzo fajny, uważam, że jest uniwersalny. Natomiast na tej stronie znajdziecie również biżuterię wykonaną z różnych innych kamieni, na przykład z turmalinów, które ja tutaj noszę też z tej strony. To jest bardziej taki kamień uniwersalny, ochronny, dający takie ogólne powodzenie w życiu. Są, nie wiem, szmaragdy, rubiny, które dają szczęście w miłości. Tam pani Ewa bardzo ładnie opisuje atrybuty tych wszystkich kamieni, także możecie sobie sprawdzić i wybrać coś fajnego. To jest troszeczkę droższa rzecz, ale bardzo często jest tak, że na przykład składacie się, losujecie jakąś tam osobę z rodziny, którą obdarowujecie i dajecie prezent tylko jednej osobie, więc wtedy przeznacza się na taki prezent troszeczkę więcej pieniędzy. Ewentualnie właśnie, jeżeli macie większe fundusze i możecie sobie na to pozwolić, nie wiem, dla żony, dla mamy, dla córki, dla przyjaciółki. Uważam, że bardzo fajny i naprawdę gustowny prezent. Te mandale tutaj, które są przymocowane do tej bransoletki jako zawieszki, one są wykonane ze srebra pozłacanego, także to nie jest żaden, wiecie, metal, który na przykład może uczulić, bo wiem, że też są osoby, które uczula taki metal jakiś, wiecie, zwykły, nieszlachetny. Także naprawdę bardzo fajnie, bardzo Wam polecam zajrzeć na tą stronę. Jedyny minus tych bransoletek to, że je trzeba zapinać i na początku bardzo ciężko się to robi, no trzeba się po prostu przyzwyczaić, ale jak już się dojdzie do wprawy, to idzie to już bardzo szybko. Także taką biżuterię na prezent też Wam mogę z czystym sumieniem polecić.
Kolejną rzeczą, taką też bardzo uniwersalną, bo i dla kobiet, i dla mężczyzn, jest moim zdaniem kalendarz. Ja mam tutaj akurat swój ze strony Pani Swego Czasu. To już jest drugi mój kalendarz z tej właśnie strony. Miałam też w zeszłym roku, byłam bardzo zadowolona. Co prawda bardziej mi się podobała okładka. W tym roku te okładki, no, moim zdaniem są troszeczkę słabsze. Niemniej jednak też sobie wybrałam, dlatego że bardzo podoba mi się tutaj układ w środku tego kalendarza, te wszystkie rozwiązania, widzicie, on tutaj ma tasiemkę, bardzo fajnie ma tutaj rozplanowane strony, że tutaj cały tydzień jest na jednej stronie, po drugiej stronie mamy bardzo dużo miejsca na notatki. Dla osób, które właśnie lubią planować w ten sposób swoje życie, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Oprócz tego mamy oczywiście też różne takie spisy treści, zestawienia i tak dalej. Naprawdę bardzo pożyteczna rzecz. Dodatkowo mamy gumeczkę, mamy miejsce na długopis. Ja sobie, widzicie, tutaj jeszcze dołożyłam długopis. Można na przykład prezentując komuś taki kalendarz właśnie już też dołożyć jakiś fajnie dobrany kolorystycznie długopis. One były w trzech, z tego co pamiętam, kolorach. Był właśnie ten kobalt, był róż i chyba granat. Żaden z tych kolorów to nie jest mój kolor. Ja bym na przykład wolała jakąś zieleń butelkową albo beż, ale no niestety no, wybrałam to, co było. Dla mężczyzn na przykład to można kupić jakieś inne, nie wiem, w jakiejś takiej ala skórzanej oprawie. Wiem też, że są strony internetowe, gdzie można spersonalizować taki kalendarz, można wybrać i kolor okładki, i tutaj jakieś napisy specjalne, na przykład inicjały danej osoby. Myślę, że kalendarz to naprawdę jest bardzo fajny pomysł na prezent niedrogi, uniwersalny i myślę, że wiele osób, zwłaszcza na przykład aktywnych zawodowo, z takiego prezentu się ucieszy. Kolejnym bardzo uniwersalnym prezentem w moim odczuciu jest taki zestaw, na przykład herbata plus tutaj jest taka cytrynka w zalewie, podejrzewam, że jest to miód, w jakiejś takiej zalewie z miodu, ale są też zestawy z, nie wiem, z kawą, z gorącą czekoladą, różnego rodzaju. Mój zestaw pochodzi ze sklepu Krupiec. Ja już od kilku lat korzystam z tej strony internetowej i robię tam różnego rodzaju zamówienia na różne okazje. Jak widzicie, fajnie to jest wszystko estetycznie zapakowane w takie ładne pudełeczko z logo firmy. Ta herbata to jest herbata, z tego co pamiętam, ogród?
Smaki ogrodu? Chyba tak się to nazywa. W każdym bądź razie tutaj są owoce takie jak jabłko, aronia, hibiskus. Jest to herbata owocowa do zaparzania i właśnie z dodatkiem takiej cytrynki. Są też różne inne zestawy, możecie sobie sami skompletować. Także naprawdę bardzo fajna rzecz. Są też, można osobno na tej stronie kupić sobie takie na przykład tutaj mam malinki w miodzie, tutaj mam jeszcze pomarańcze w miodzie, bardzo fajne do herbaty, także uważam, że też jest to fajny, uniwersalny prezent na przykład dla osoby starszej, właściwie dla każdego, tak? Wydaje mi się, że dla każdego, dla mężczyzny, dla kobiety. Z tej samej strony ja tutaj mam jeszcze taki zestaw miodków. Tutaj są takie małe miodki o różnych smakach. Z tego co pamiętam, bo już tu zamawiałam jakiś czas temu, ta linia tutaj to są takie właśnie miody tradycyjne, tu są miody smakowe, owocowe, a tutaj są jakieś takie fajne dodatki, tutaj są malinki w miodzie, tu są chyba orzechy laskowe i tu jest róża, także uważam, że taki zestaw, i on też nie był jakiś bardzo drogi, ładnie wygląda i też uważam, że na prezent bardzo fajnie się nadaje. Już zamknę sobie, dobra, później sobie zamknę to pudełko. Też uważam, że naprawdę na prezent się nadaje. Ja to zamówiłam przez internet, ta przesyłka przychodzi zawsze bardzo szybko. Te rzeczy są fajnie zabezpieczone w folię bąbelkową, także jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby na przykład jakiś taki słoiczek przyszedł uszkodzony, potłuczony. Także tą stronę, myślę, że takich stron w ogóle jest bardzo dużo w internecie i takich firm. Tam jeszcze są jakieś takie fajne słodycze, czekolady z dodatkami, z owocami, z malinami, z wiśniami, z różnymi innymi bakaliami, też przepięknie zapakowane. Także myślę, że na prezent naprawdę fajnie się to sprawdzi. A jeżeli jesteśmy przy napojach, to jeszcze Wam pokażę, to jest co prawda prezent na urodziny mojej córki, które są tuż przed świętami. Natomiast uważam, że bardzo fajnie też zakupić coś takiego, właśnie taki personalizowany prezent. Tu jest akurat czekolada taka, wiecie, na gorąco, do rozpuszczania. Można, tak jak mówię, spersonalizować, to przychodzi w ten sposób i sklep się nazywa crazyshop.pl i oni też mają tam fajnie pogrupowane te prezenty, bo można je sobie wybrać dla danej osoby, albo według jakiejś okazji, albo według hobby, według zawodu, także naprawdę jest to wszystko fajnie pogrupowane.
Też wydaje mi się, że fajna opcja na prezent. Tutaj jeszcze jest taka dedykacja, także fajna, fajna rzecz. Jak już jesteśmy przy urodzinach mojej córki, to pokażę Wam też prezent, który właśnie dostanie na urodziny, ale uważam, że też fajny to mógłby być prezent świąteczny. To jest akurat kosmetyczka z Victoria's Secret, ale można też kupić bardzo fajną kosmetyczkę dla mężczyzny. Chodzi mi po prostu generalnie o typ tego prezentu, tak, a nie konkretnie o tą firmę, aczkolwiek ta, uważam, z Victoria's Secret jest naprawdę bardzo fajna, całkiem duża. Ona tutaj ma, słuchajcie, takie dwie przegrody, także uważam naprawdę, że będzie super na wyjazd, bo tutaj ma jeszcze taką fajną kieszonkę, w którą sobie można włożyć takie mniejsze kosmetyki. Można, ja tutaj widzicie, jeszcze córce pokupowałam takie różne kosmetyki. Moja córka jest fanką Korei, uczy się koreańskiego, czyta różne koreańskie książki. Lubię właśnie też koreańskie kosmetyki, więc tutaj kupiłam jej jakieś takie jeszcze drobne kosmetyki koreańskie. Można właśnie kupując taką kosmetyczkę dobrać jeszcze właśnie jakiś kosmetyk odpowiedni dla osoby, którą chcecie obdarować. Także uważam, że taka kosmetyczka to naprawdę też jest fajny i praktyczny prezent i taki, no, taki urokliwy. To jeszcze w ogóle przyszło z takim pudełkiem, także fajnie, bo tylko można obwiązać kokardą i już prezent jest gotowy. Także kosmetyczka. Kolejna rzecz, też bardzo uniwersalna, to są piżamy. Piżamy tutaj mam akurat dwie różnego rodzaju, znaczy jedna to jest piżama, jedna to jest koszulka nocna. Zaraz Wam pokażę. Ja jeszcze nie rozpakowywałam, tutaj mam akurat taką piżamkę z marki Cornet. Chciałam Wam właśnie pokazać, że ona przychodzi w takim pudełeczku, więc też można to tylko włożyć taką torbę prezentową albo zapakować na prezent i tyle. Mam fajną z motywem świątecznym. Fajnie, bo te piżamki z firmy Cornet są w 100% wykonane z bawełny, więc super. One są bardzo dobrej jakości, bo ja te piżamy już kupuję od lat i naprawdę po kilku latach nic się z nimi nie dzieje. One wyglądają tak jak na początku, te kolory się nie spierają. Tutaj mam akurat właśnie taką typowo świąteczną, wiecie, góra i spodnie w Mikołaje.
Uważam, one są też, widziałam tylko chyba w wersji granatowej, są w wydaniu męskim, są tam piżamy dla dzieci, są różne inne bardzo fajne wzory, są kombinezony, są koszulki nocne, są różnego rodzaju bokserki, także polecam Wam naprawdę zajrzeć na stronę Cornet, zresztą oni też są dostępni na Allegro i w różnych innych miejscach. Bardzo łatwo można dostać te piżamy i naprawdę są bardzo fajnej jakości. A tutaj druga piżamka z marki Eldar i to jest w niej wyjątkowe, że z jednej strony ona jest taka fajna, kobieca, wiecie, z koronkami i tak dalej, natomiast zazwyczaj tego typu rzeczy są z poliestru. Bardzo fajne wzory, fasony, ale niestety są z poliestru. A właśnie tą markę wyróżnia to, że szyje takie fajne kobiece koszulki, ale one są wykonane z wiskozy. Tutaj jest niewielki tylko dodatek, bo tu jest 5% elastanu i chyba 10% poliamidu, ale ten poliamid to ja podejrzewam, że jest to właśnie koronka dodana do tej koszulki. Ja już ją przymierzałam, bardzo fajnie leży. Ten akurat wzór był jeszcze w kolorze czarnym, natomiast widziałam, że są inne jeszcze modele, na które też się czaję, są też koszulki na ramionczkach. Naprawdę bardzo fajna sprawa i uważam, że super na prezent i ona też była niedroga, ona kosztowała 116 zł. Zresztą wszystkie te rzeczy albo na przykład te strony internetowe postaram Wam się podlinkować, żebyście łatwo mogły znaleźć sobie pokazywane przeze mnie przedmioty. I tu jeszcze, słuchajcie, mam ostatnią rzecz. To jest blender Blendy Go. Ja wiem, że jest mnóstwo reklamy tej firmy w internecie, natomiast ja to kupiłam sama za własne pieniądze i chciałam Wam bardzo serdecznie polecić. I też niekoniecznie ten blender, bo blenderów jest mnóstwo, ten akurat może jest dosyć drogi, aczkolwiek teraz są promocje, on w regularnej cenie kosztuje ponad 200 zł, natomiast teraz widziałam, że na stronie mają promocję i taki blender kosztuje 159 zł, więc uważam, że super. I ja pamiętam, że też kupowałam go w jakiejś promocji, też coś w tym stylu. Ja kupowałam ten blender na wiosnę, super mi się sprawdza, one są w przeróżnych kolorach, teraz się w ogóle ta kolorystyka jeszcze, widziałam, wzbogaciła, bardzo spodobał mi się w zieleni butelkowej, no ale mam już ten, no więc a ten mi w zupełności wystarcza. To jest blender bezprzewodowy, ta bateria starcza na bardzo długo i to jest fajne, na przykład, nie wiem, też można dziecku to dać jakiegoś, nie wiem, pokrojonego banana, zalać mlekiem i dać do szkoły, żeby sobie dziecko zrobiło taki świeży koktajl, bo tak jak mówię, ta bateria służy, nie pamiętam na ile użyć, ale naprawdę na sporo.
O, zobaczcie, cichutki, także zblendowanie tego, czy na przykład można sobie wziąć do pracy. On mrożone owoce też blenduje, także można sobie na przykład na wiosnę zrobić z takich mrożonych owoców, z truskawek czy z jakichś innych koktajl. Naprawdę super sprawa i uważam, że na prezent też świetne, zwłaszcza dla osób, które właśnie lubią się zdrowo odżywiać, lubią takie owocowe koktajle, bądź właśnie chcecie dziecku przemycić owoce, to uważam, że też w takim koktajlu to jest świetna sprawa. No i dobra, słuchajcie, wygląda na to, że to już jest wszystko, tak, że umówiłam wszystkie rodzaje prezentów, typy prezentów. Ja tutaj nie chciałabym promować Wam jakichś konkretnych marek, dlatego że to są wszystko rzeczy, które ja kupiłam, które ja kupuję, kupowałam na przykład kiedyś też dla swoich bliskich typy prezentów, nie konkretna marka, bo to są, tak jak mówię, to są wszystko rzeczy, które ja kupuję za swoje własne pieniądze. Natomiast fajnie się sprawdzają, uważam, że mogą się spodobać, także bardzo serdecznie Wam polecam i dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście proszę o kciuki w górę, o subskrypcję i zapraszam Was do kolejnych filmików. Pa!